Dzień dobry, kochani. To nasze kolejne spotkanie z cyklu Niezwykłe spotkania z Ewangelii Jana. Zapraszam na pół godzinki wszystkich, którzy chcą razem wgłębić się w treść Ewangelii Świętego Jana i zobaczyć, co różne spotkania Jezusa z różnymi ludźmi wnosiły do ich życia, jak zmieniało się ich życie i też co my dzisiaj możemy wziąć z tych spotkań, z tych rozmów, które padły, z tych doświadczeń tych ludzi, którzy byli przecież zwykłymi ludźmi, tak jak my, tak jak ja i ty. I przypomnę treść, najważniejsze treści poprzedniego naszego wykładu, kiedy czytaliśmy o spotkaniu Jezusa przy studni z pewną kobietą samarytańską. Powiedzieliśmy o tym, odczytaliśmy z tej historii taką treść, że bardziej od grzechu kobiety Jezusa interesowała jej niezaspokojona potrzeba miłości, akceptacji, czyli bardziej od twojego grzechu interesuje Boga twoje pragnienie, ponieważ Bóg jest dobry i pełen miłości. Potrafi też zaspokoić wszelką twoją potrzebę. Zobaczyliśmy też, że miłość Jezusa jest o wiele więcej warta niż miłość człowieka, że woda żywa, którą daje Jezus Chrystus, ona może wytrysnąć z głębi serca człowieka i jest źródłem, które nie ma końca, jest źródłem, które ożywia wszystko w życiu człowieka, wszystko, nawet to, co już jest martwe. I powiedzieliśmy o tym też, że jesteś poznany przez Boga lepiej niż myślisz, że Bóg cię zna i Bóg widzi w tobie wszystko. Chce też wprowadzić zmiany do twojego życia, ale musisz się na nie otworzyć. Końcówkę, którą trochę zjadło nam, <laughs> przypomnę, dzisiaj powiedzieliśmy też o tym, że o Jezusie usłyszysz być może od Samarytanki, być może od jakiegoś świętego, od jakiegoś nawróconego grzesznika, ale spotkać się z Jezusem, doświadczyć Go musisz sam, tak jak ludzie z tego miasteczka Samarii, którzy już nie dzięki świadectwu kobiety uwierzyli, ale sami zostali z Jezusem, poznali Go, On tam przebywał 2 dni, przypominam, i oni dostali od Boga szansę, aby Go poznać. I dzisiaj powiemy sobie, przeczytamy taki fragment kolejny, zaraz potem zapisany w Ewangelii Świętego Jana, gdy Jezus spotyka się z pewnym dworzaninem.
Jest to rozdział 4 i czytamy od 43 do 54 wersetu. Posłuchajcie. A po 2 dniach odszedł stamtąd do Galilei, albowiem sam Jezus oświadczył, że prorok nie ma uznania we własnej ojczyźnie. Gdy więc przybył do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie podczas święta. Oni bowiem także przybyli na to święto. Przybył więc znowu do Kany Galilejskiej, gdzie z wody uczynił wino. A był w Kafarnaum pewien dworzanin, którego syn chorował. Gdy ten usłyszał, iż Jezus przyszedł z Judei do Galilei, udał się do niego i prosił, aby wstąpił i uzdrowił jego syna, gdyż był bliski śmierci. Wtedy Jezus rzekł do niego: jeśli nie ujrzycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Rzecze do niego dworzanin: Panie, wstąp, zanim umrze dziecię moje. Rzecze mu Jezus: idź, syn twój żyje. I uwierzył ten człowiek słowu, które mu rzekł Jezus, i odszedł. A gdy jeszcze był w drodze, wyszli naprzeciw niego słudzy z oznajmieniem: chłopiec twój żyje. Zapytał się ich więc o godzinę, w której mu się polepszyło. Rzekli mu: wczoraj o godzinie 7 opuściła go gorączka. Poznał wtedy ojciec, iż była to ta godzina, w której Jezus powiedział do niego: syn twój żyje. I uwierzył sam i cały dom jego. To był drugi cud, który uczynił Jezus, gdy powrócił z Judei do Galilei. Wiecie, mówiliśmy o różnych spotkaniach i było pierwszy odcinek to było spotkanie Jezusa ze światem, gdzie Słowo stało się ciałem i przyszło do swoich, tak? Był to odwieczny Boży plan. Spotkanie Jezusa z Janem Chrzcicielem, które omawialiśmy, to było też spotkanie jakby dwóch proroków przewidzianych w planie zbawienia. Było też spotkanie Jezusa z uczniami, których to, pamiętacie, spotykał niby przypadkiem, ale też jedni przyprowadzali drugich, zwoływali się i w ten sposób jakby powstała taka rabiniczna szkoła, tak? Można powiedzieć, że spotkanie Jezusa z Samarytanką, zeszłotygodniowe nasze spotkanie, odbyło się, kiedy Jezus czekał na Samarytankę przy studni, ona przyszła i on pierwszy zaczął z nią rozmowę. To spotkanie z dworzaninem królewskim najbardziej przypomina może spotkanie z Nikodemem, tak? Które już poznaliśmy. Dlatego, że również ten dworzanin królewski był człowiekiem jakby wysoko postawionym, tak? Nikodem był człowiekiem uczonym w piśmie, faryzeuszem, a drugi prawdopodobnie był związany z dworem Heroda Antypasa. To był dostojnik, też bogaty, widzimy tu ma sługi swoje, szanowany, wysoko postawiony ktoś, tak?
Jego imienia nie znamy. Występuje tutaj takie słowo greckie basilikos, czyli człowiek właśnie związany z królem. On też pokonał pewną drogę, aby przyjść do Jezusa, podobnie jak Nikodem w nocy udał się, taki on pokonał pewną drogę. Jego jedyny syn, tutaj takie słowo też występuje z rodzajnikiem, który świadczy o tym, że był to jedyny jego syn, zachorował ciężko i ta potrzeba przywiodła go do Jezusa, tak? Nikodema przywiodła w nocy jakby potrzeba duchowego rozeznania, potrzeba odnalezienia tej swojej tożsamości. Mówiliśmy o tym. Ale dworzanina przyprowadziła taka potrzeba, być może taka potrzeba, z którą częściej my jesteśmy zdolni się utożsamić. My, którzy mamy dzieci. Śmiertelna choroba syna. Dworzanin królewski nie przybywa do Jezusa jako ktoś znaczny, jako ktoś z wysokiego, jako ktoś, tak? On przybywa jako ojciec. On przybywa jako ten pater tutaj, słowo, ojciec, który dla swojego jedynego dziecka jest pewnie w stanie poświęcić wiele, może jest w stanie poświęcić wszystko. Nie wiemy, w jakim wieku był ten chłopiec, Biblia nie pisze, ale prawdopodobnie jako człowiek bogaty ten mężczyzna miał dostęp do najlepszych lekarzy, do najlepszych leków, które wtedy były. Być może już te wszystkie naturalne sposoby leczenia go zawiodły. On na pewno miał sporo pieniędzy i nie żałował tych pieniędzy, żeby spróbować wszystkiego, co w tamtym czasie było możliwe. Może nic to nie pomogło jednak. Chłopiec leżał w gorączce i konał. I odległość między Kafarnaum a Kaną Galilejską wynosiła około 32-3 kilometrów. Ta droga na pewno była trudna, ponieważ Kana Galilejska leżała na wzgórzu, a więc ten człowiek musiał pokonać dość trudną drogę. Musiał zostawić to dziecko pod czyjąś opieką i wyruszyć w podróż za Jezusem, o którym usłyszał. Usłyszał, że czyni on cuda. Usłyszał, że Jezus uzdrawia. Był więc zdesperowany, można powiedzieć, tak? Ze strony Jezusa ta sytuacja wygląda tak, że właśnie powrócił on z ziemi judzkiej, gdzie w relacji apostoła Jana udał się wcześniej na święto Paschy. Porozwalał tam stoły handlarzy w świątyni, o czym nie czytaliśmy.
I narobił dużo zamieszania. Potem spotkał się z Nikodemem, potem chrzcił ludzi wraz ze swoimi uczniami, podobnie jak Jan chrzcił ich tam. A potem, gdy dowiedział się, że faryzeusze, doniesiono faryzeuszom, że on chrzci tłumy, jak gdyby uciekł, usunął się, tak? Z powrotem poszedł w swoje rodzinne strony do Galilei, na północ kraju, zahaczając po drodze o Samarię, o czym czytaliśmy, gdzie pozostał 2 dni, prawda? No i ciekawa rzecz, jak się ma sprawa z tymi cudami Jezusa. Pomimo zamieszania w świątyni, które wywołał Jezus, które się nie spodobało uczonym w piśmie, pomimo tych odważnych różnych wystąpień, jest tam napisane, że wielu w Niego uwierzyło z powodu cudów. Ale też jest napisane, że On sam nie miał do ludzi zaufania. Jest napisane, że przejrzał wszystkich, że wiedział, co było w człowieku. I to jest takie bardzo ciekawe zdanie, które nas zastanawia, które się pojawia w drugim rozdziale 23-25. A więc spotykamy się z jakimś rodzajem wiary, wiary pobudzonej czynami Jezusa, cudami i znakami, której Jezus tak naprawdę nie ufa, jakby do końca jej nie akceptuje. Gdy następnie wychodzi do Samarii, wychodzi z Samarii do Galilei, idzie dalej, pada takie zdanie, że Jezus oświadczył, że musi udać się do Galilei, bo prorok nie ma uznania w swojej ojczyźnie. I przybywa do Kany, gdzie go przyjmują z powodu tego, że wcześniej uczynił cud w Kanie Galilejskiej, wodę zamienił w wino, co też opuściliśmy ten fragment. A do dworzanina proszącego go o przyjście i uzdrowienie syna, Jezus też jakby z takim sceptycyzmem się zwraca i mówi tak: jeżeli nie ujrzycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Dlaczego Jezus ma takie dziwne podejście do wiary w cuda, wiary w znaki, wiary w Jego moc, którą objawia, okazuje, prezentuje na ziemi? Dzięki takim cudom i znakom, których dokonywał Jezus, przecież chodziły za nim tłumy. Pozyskiwał rzesze ludzi. Czasami spotkamy się dalej z sytuacją, że nawet musi uciekać w ustronne miejsce. Musi się przeprawić przez jezioro, żeby jak gdyby uciec przed tymi tłumami.
Wiecie, może dlatego, że taka wiara nie jest dla niego wcale najcenniejsza. Nie jest tą docelową wiarą, dla której przyszedł, dla której zniósł wszystko to, co zniósł. Może wiara ludzi, którzy widzą uzdrowienia, uwolnienia ludzi od demonów, rozmnożenie pokarmów, nie wiem, zmartwychwzbudzenie, zamianę właśnie wody w wino, jest tak naprawdę, może być krótkotrwała, może być niewiele znacząca. Może ważniejsze jest to, co naprawdę kryje się w ludzkich sercach, tak? Właśnie dlatego jest napisane, że Jezus przejrzał ich serca i nie ufał im. Padają właśnie takie gorzkie słowa, tak? Wiedział, co jest w nich tak naprawdę, w sercu najgłębiej naprawdę. Może wszystko, może w tych słowach dźwięczy taki domysł, że gdyby nie znaki i cuda, ludzie nie uznaliby go za Mesjasza? Może to jest taka przepowiednia smutna tych dni, które przyjdą, kiedy Jezus będzie wjeżdżał na osiołku do Jerozolimy w niedzielę palmową i wszyscy będą wołać Hosanna królowi Dawidowemu. Tłumy będą wołać, a zaraz potem na dziedzińcu pałacu Piłata ci sami ludzie będą wołać ukrzyżuj go. Może tacy jesteśmy zazwyczaj. Dopóki nie pozwolimy naprawdę przemienić Jemu naszych serc. Może jesteśmy właśnie tacy wierzący od czasu do czasu. Wierzymy w tłumie innych, którzy krzyczą na cześć Boga, którzy mówią różne górnolotne słowa, którzy wypisują na swoich drzwiach jakieś hasła, noszą jakieś emblematy. Wierzymy może od cudu do cudu, od świadectwa do świadectwa. I nie chcę tutaj dyskredytować Bożych znaków i Bożych cudów, ponieważ Jezus też nigdy ich nie dyskredytował, On je manifestował. Jezus czyni znaki i cuda. On je czyni również dzisiaj. Nie używa swojej mocy, by rozweselić tłumy, by pozyskać, wiecie, zwolenników, ale Jezus czyni to, ponieważ chce przynieść miłość, chce przynieść pomoc ludziom, których potrzeby widzi, chce odpowiedzieć na nie, chce objawić serce Ojca.
Jest pierwszym człowiekiem, prorokiem, który zwraca się do Boga Ojcze i objawia właśnie miłość ojcowską. Jakże mógłby nie zrozumieć serca ojcowskiego, troski ojca, która przywiodła go, która krzyczy: Jezu, przyjdź, bo syn mój kona, tak? Bo syn mój jest w gorączce. Jakby nie mógł zrozumieć tej miłości zrozpaczonego chorobą jedynego swojego syna ojca. Nie, nie chodzi o to, że Jezus uzdrowił chłopca od niechcenia, że powiedział: idź, masz i odczep się, tak? Nie dlatego padają te słowa. Jezus zwrócił może uwagę w dość radykalny sposób temu człowiekowi, znowu na to, co naprawdę jest ważne. W tym momencie dworzanina interesuje jedynie to, po co przyszedł. Interesuje go uzdrowienie ciężko chorego syna. Więc powtórzył: Panie, wstąp, zanim umrze dziecię moje. I Jezus mu obiecuje na to, że jego syn żyje. Każe mu odejść, każe mu uwierzyć, tak? I ciekawe, że wielu ludzi, większość ludzi, których spotykamy na kartach Ewangelii, wszystkich czterech, oni wierzą dopiero, kiedy widzą uzdrowienie, kiedy doświadczają uzdrowienia, uwolnienia siebie, swoich dzieci. Tak, Jezus uzdrawia. Myślę, że pierwszym i najważniejszym przesłaniem, i tak prostym, tak jasnym i czytelnym tutaj, i nauką, jaka zapisana została przez apostoła Jana, jest to, że Jezus uzdrawia wszelkie choroby. O uzdrowieniu trochę więcej powiemy za tydzień. I dziś Jezus żyje i jeśli myślisz, że jest obojętny na chorobę twoją, na chorobę twojego syna, twojej córki, to się mylisz. Warto pójść do Niego. Warto Go szukać. Warto nawet desperacko wołać Go o uzdrowienie. Okazać Mu swoją wiarę. Okazać Mu też swoje uniżenie w tej prośbie. Wiecie, moje życie z Jezusem zna takie uzdrowienia. Przeżyłam je sama, przeżyły je moje dzieci, przeżyła je moja mama, która niedawno odeszła. Doświadczyłam zarówno spektakularnych cudów, jak i tego, że się po prostu polepszyło, tak? Miałam guza, który po prostu zniknął. Widziałam rany na nogach mojej mamy, jak się po prostu zasklepiły. I nagle wyniki mojego syna się zmieniły, ale też po prostu się polepszyło. Przeżyłam takie momenty, kiedy po prostu stopniowo nastąpiło uzdrowienie, nastąpiło polepszenie.
I przychodziło zdrowie. I doświadczam również długotrwałych chorób w mojej rodzinie, o które modlę się cały czas. Po prostu trwam w wierze, po prostu potrzebuję budować moją wiarę. Proszę wciąż Boga i czekam z nadzieją, że kiedyś moje oczy zobaczą całkowite uzdrowienie. Wiecie, tutaj, w tym fragmencie człowiek chwycił się słowa Jezusa. Po prostu Jezus wyrzekł mu pewne słowo. On się tego chwycił i odszedł z tym słowem w sercu i uwierzył. I tak się stało. Doświadczył cudu. Gdy spotkał swoich służących, od razu chciał to zweryfikować i zapytał o godzinę, w której się to stało. I podobnie jak starotestamentowy Naaman, taka postać, on był dowódcą wojska asyryjskiego, był wielkim też znaczącym człowiekiem i ponieważ dotknął go trąd, zachorował na trąd, udał się do ziemi izraelskiej w poszukiwaniu proroka Elizeusza, o którego cudach słyszał. I Elizeusz też sam nawet nie wyszedł do niego, tylko wysłał sługę z takim poleceniem: obmyj się 7 razy w Jordanie. Naaman był oburzony na początku tym, jak go potraktowano. Nie chwycił się tego słowa, ale oburzony chciał odejść. Ale jego sługa powiedział: słuchaj, panie, co ci szkodzi? Czy to jest trudna rzecz, o którą prorok poprosił? Weź obmyj się. Naaman obmył się 7 razy, tak jak polecił mu Elizeusz, w Jordanie i doświadczył cudu. Wspaniale uwierzył wtedy w Boga Jahwe, wspaniale postanowił żyć dla Boga Jahwe. Całe jego życie się zmieniło. I tutaj możecie o tym przeczytać sobie w Drugiej Królewskiej w 5 rozdziale. A więc zobaczcie, posłuszeństwo. To, co ci powie Jezus, po prostu zrób. <laughs> Nawet jeżeli tego nie rozumiesz, nawet jeżeli to ci się wydaje dziwne. Posłuszeństwo to jest słowo klucz. Posłuszeństwo otwiera Bogu drogę do ciebie, aby przynieść ci uzdrowienie, aby coś się mogło naprawdę stać, na prawdziwą zmianę, na zmianę realną, nie tylko powierzchowną, nie tylko uzdrowienie ciała, ale zobaczcie, co się dzieje potem. Ojciec poznał, że była to ta godzina, o której Jezus wypowiedział słowo, że jego syn żyje. I uwierzył on i cały jego dom. Jest napisane drugi raz, że uwierzył. To był cud, który uczynił Jezus, gdy powrócił z Judei do Galilei. Tak jest jakby to podsumowane. Ostatnie zdanie, które czytaliśmy. To dopiero był cud. To podsumowanie następuje po wszystkich tych wydarzeniach, nie po uzdrowieniu cielesnym, ale też po uzdrowieniu jakby życia, całego życia.
Po tym, kiedy mężczyzna i cała jego rodzina uwierzyli w Jezusa Chrystusa, uwierzyli jako w Mesjasza. Godzina siódma, zobaczcie, jest też jakby tego potwierdzeniem, wiecie, bo liczby w Biblii też coś znaczą. Na przykład godzina szósta, o szóstej Jezus spotkał się z Samarytanką, tak? I godzina szósta znaczy coś niepełnego, coś niedoskonałego, jakiś brak. Tak jak powiedzieliśmy, że życie tej Samarytanki, chociaż wypełnione miłosnymi relacjami, ono wciąż nie doznało tego prawdziwego zaspokojenia, potrzeby miłości, tak? Było właśnie niepełne. To była ta godzina szósta, kiedy spotkała Jezusa. Tutaj godzina siódma oznacza pełnię, w Biblii w ogóle oznacza pełnię i doskonałość. I właśnie siedem, czyli ta liczba doskonałości, to właśnie może jest przedsmak tego, że dopiero ona jest jakby znakiem, ta godzina siódma, i dworzanin wierzy naprawdę, wierzy drugi raz, wierzy głęboko. To znaczy, <laughs> że za pierwszym razem nie uwierzył jak trzeba. Zobaczcie, uwierzył w konkretne słowo wypowiedziane przez Jezusa i dzięki niemu oraz dzięki posłuszeństwu, które potwierdziło jego wiarę, chłopiec mógł zostać uzdrowiony. I to było o godzinie siódmej. Ale ta godzina stała się dla niego jakimś znakiem, bo za drugim razem, potem właśnie, już w drodze do swojego domu, dworzanin uwierzył, naprawdę, uwierzył w Jezusa tak, jak Jezus chciałby, żeby każdy z nas w Niego wierzył. Uwierzył w Jezusa, w Mesjasza. To, co jest dla Jezusa najważniejsze, żeby ludzie wierzyli w Niego, żeby dążyli do bliskości z Nim, żeby dążyli do relacji z Nim. Już odpowiedzieli na Jego wyciągniętą rękę, już nie dla zaspokojenia swoich potrzeb, choćby najbardziej szczytnych, ale odpowiadając na Jego miłość, na Jego właśnie rękę, na tą potrzebę Boga, aby wzbudzić w nas wiarę dojrzałą, wiarę w Syna Bożego, która nie jest związana tylko z okolicznościami, tak? I z naszym jakby osobistym interesem. Rozumiecie, co chcę powiedzieć? Nie powinniśmy się gniewać na Jezusa za te Jego słowa, że jeśli nie uwierzymy, to jeżeli nie będzie znaków i cudów, to nie uwierzymy. Dlatego, że taka wiara jest jakby wstępem często do tej wiary prawdziwej, tak jak było w przypadku dworzanina. Jezus wie, jakim tworem jest człowiek. Jezus wie, jak naprawdę jesteśmy skonstruowani, ile zła też w nas jest.
I Jezus też zna nasze potrzeby i tak jak mówiłam wcześniej, nie jest nieczuły na nasze choroby, na nieszczęścia naszych dzieci. Ale czy chcesz żyć wiarą w Jezusa pomimo wszystko? Co jeżeli uzdrowienie nie nastąpi od razu o 7 godzinie? Co jeżeli będziesz musiał poczekać na to uzdrowienie? Czy będziesz chciał dalej żyć wiarą w Jezusa Chrystusa? A co jeżeli będzie się wiązało to wszystko z jakimś poleceniem od Boga? <laughs> Czy jesteś w stanie okazać Bogu posłuszeństwo, nawet jeśli to będzie bardzo dziwne, to z czym zwróci się do ciebie Jezus? Jeżeli będzie związane z jakąś stratą, z jakimś umniejszeniem? Co jeśli Jezus odeśle cię z jakimś dziwnym poleceniem? A co, jeśli okaże się, że to, o co prosisz, tak naprawdę nie podoba się Bogu? Oczywiście nie mam tu na myśli zdrowia, bo zdrowie zawsze podoba się Bogu i choroby nie są od Boga. To Biblia wyraźnie mówi, Jezus zawsze uzdrawiał wszystkich, którzy do Niego przychodzili. Są wzmianki o tym, że w pewnych miejscach nie dokonał wielu cudów, ponieważ nie znalazł tam wiary, tak? A w każdym innym przypadku, jeśli ktoś do Jezusa przychodził, to Jezus uzdrawiał ze wszystkich chorób, nawet ze śmierci, tak jak będziemy czytać. Ale możesz prosić o rzecz, która tak naprawdę Bogu się nie podoba i nie otrzymasz tego od Boga. Albo co jeżeli najpierw dowiesz się, że ważniejsze jest coś innego, że Jezus jest zainteresowany czym innym. Czy jesteś gotowy iść za Jezusem na Jego warunkach? Chciałam zadać dzisiaj nam takie pytanie i chciałam nas po prostu z Nim zostawić. Najważniejsze rzeczy, które z tej historii odczytałam dla siebie, wiecie, to jest to, że Jezus objawia się na ziemi poprzez swoje cuda. Objawia swoją wszechmoc i dobroć, serce Ojca. Cuda też nie są na pokaz, tak? Są też często pierwszym krokiem do tej dojrzałej, prawdziwej wiary, do głębokiej relacji z Bogiem. Posłuszeństwo jest też kluczem do otrzymania błogosławieństwa. Wiara jest więcej warta od powierzchownego uznania i czci. Nie jest chwilowym uniesieniem. Nie jest tylko uczuciem chwilowym, wiecie, powtarzaniem głosu tłumu, ale wynika, z przyjęcia Słowa Bożego, ze zgodzenia się z tym, co jest napisane w Słowie Bożym, z tym, co mówi Bóg po prostu. Budowanie wynika z budowania obrazu Boga na podstawie tego Słowa.
który objawia Jezusa Chrystusa. I taka prawdziwa wiara będzie się podobać Bogu. Taka wiara będzie przechodzić próby i ona te próby przejdzie. I ona okaże się niezniszczalna. Ona nie wynika z zaspokojenia naszych potrzeb, choćby były najcudowniejsze i najbardziej szlachetne, ale ona wynika z chęci po prostu bycia z Bogiem, z chęci odpowiedzenia na Bożą miłość, odpowiedzenia na Boże zbawienie. Odpowiedzmy na Boże zbawienie. Odpowiedzmy wiarą na Bożą miłość. Postanówmy iść za Jezusem. Postanówmy słuchać Jego słowa. Postanówmy okazać Mu posłuszeństwo w tym wszystkim, co zrozumiemy, co przyjmiemy sercem ze Słowa Bożego i pozwólmy Bogu zmienić nasze serce. Pozwólmy Bogu uzdrowić nasze ciało i naszą duszę. I pozwólmy sobie samym na nową szansę, na ten nowy początek. Potrzebujemy tego wszyscy. Nie zostańmy w tym miejscu, w którym jesteśmy dzisiaj. Do tego zachęcam. O to nas proszę. O to proszę samą siebie. <laughs> To mówię dzisiaj do siebie samej. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli to, co mówimy, te wnioski, do których dochodzimy, te rozważania podobają Wam się, to proszę komentujcie, proszę udostępniajcie ten kanał, subskrybujcie. Gorąco Was pozdrawiam, błogosławię Was i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.